E, Mystikiem.
O.
Uuuu.
I po prostu dlatego tak sobie połączyłem czas i tak wyszło, że no w sumie chyba thorek.
Dobra. I Neuracht jest gruby. Dlaczego ja tak mam, widzowie? I'm a fireball. Dobra, mam pomysł. Troszeczkę źle sfejkowałem.
Dobra, od razu zgłaszam.
Hmm?
Eee,
Co to jest? Teletu, telesusis.
Szybciej.
Ale gówno. Co zrobiłeś jeszcze raz?
Co?
Co?
Coś ty zrobił?
Ale a co się stało?
Szybciej, bo Mnie goni jako szeryf.
Kto cię gonił?
No Smarty.
No dobra.
Ty jesteś szer... A.
Znaczy no i nie umarłem, więc zakładam, że chyba do dobrze. Tak.
No tak, tak.
Że ty jesteś szeryfem, tak?
Tak.
No teraz umrzesz, bo straciłeś rolę.
No tak.
Nie no, ale ty nie ma gwarancji.
Chyba, że ktoś zaryzykuje, że bejtuje i go nie strzeli.
Bo może być albo vigilante, albo może być szeryf.
Ja mam pytanie do Diablesa, korzystając z okazji. Co to za k***a speedrun <laughs> robisz?
No?
Jakiś chłop obleciał ta, ja już znam całego Pawła. On w lewo wleciał w elektryka, wybiegł dołem, poleciał do admina i zaczął kręcić tam.
A nie, dobra, jak smart to się...
Bo szukałem, szukałem.
Dobra.
Ofiary, wiesz? O, o.
Idiota, idiota, się.
No,
Ale no jak jesteś, jesteś mega jak myślałeś, że Slayforce był szeryfem, serio.
No. Ja ale... Ja mieć teammateów z mózgiem!
Nie wiem, jak się ktoś na to nabrał, naprawdę.
Jeden A chciał być miły.
Co robi miner? Mogę sobie venta postawić, ale w sumie to jest useless trochę. Znaczy useless nie jest. Mogę sobie po prostu postawić T P K, no nie? Tam, taram, taram, tam. Ktoś mnie widział, że idę tutaj z Jacobem. It's okay, it's okay. Ale gigatorka to mógłbym trochę u***ć technicznie.
Robię taska, easy, easy. Xena sobie zabijam. Diables tego nie widział, mam nadzieję. Jest PogChamp.
Nie. Czy to jest on? Ja. No to jest bardzo prosta sprawa akurat.
Co to za gra aktorska jest?
Nie, nie, nie,
Boże, czy to on? Nie! O nie!
Tylko nie on!
Nie, Smerf, czekaj, czekaj, stop, stop, stop. Smerf, ty byłeś u góry tam, Tam jest kluczyk.
Tak się składa, że ja wiem, kto go zabił. Tak.
Tak, no właśnie, i ja z nim stałem cały czas i ja sobie poszedłem potem i biegłem z Ewronem na prawo, tam jest...
No. No stałeś z nim.
Yy, Sobie odpalę, la, laboratorium mm.
Dekontaminacja.
i te sprawy dokładnie tak tam. Poszedłem sobie do laba yy, i byłem z Ewronem, Ewron mi nic nie robił. Kto, ktoś, ktoś schodził na dół, tyle mogę powiedzieć, że faktycznie tam byłem. Ktoś schodził na dół tą...
Ja wiem kto.
Ja, ja nie wiem kto, ale Schodził, bo
To thorek chyba.
A gdzie jest
Dekontaminacji ja wchodziłem do
E, ciało, no światła, światła zgaszone, ale ciało sobie spamowałem po prostu R jak szedłem, yy, no szedłem, w labie jest ciało de facto.
Tak. A ty, Dawid, co robiłeś? Bo ja cię widziałem, jak do laba.
Ale nie, nie, stop, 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 Ewron tam był ze mną.
Ja?
I, I Ewron tam był ze mną i...
No byłem, no.
bo nie, do, już mi przerwał.
Wchodziliście razem, czy nie?
ważne. Ewron był ze mną i Exen był ze mną, więc no ja bym typował Ewrona, no bo ten ktoś, kto zszedł do dekontaminacji, nie mógł go zabić.
Ej,
Więc to musiał być ktoś, kto przyjdzie albo od lewej, albo Ewron. No jeżeli Ewron nie minąłeś,
Ja miałem
Chodzili trzech i myślisz, że ja bym go za... Wiadomo, że mnie będziesz sasował o to. Huch?
Ej, Slay.
No.
No, ale nie było- no,
Ja nawet nie, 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 nie wiem nawet, gdzie on padł.
Wszystko okej, bo robiłeś jednego przez
A to dobra, to jak? A to ty, Ewron, widziałeś to ciało, czy nie?
Nie, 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 nie. W momencie reporta mnie już, w momencie reporta mnie już nie ma w medzie.
Tak, tak, nie przeszedłem od prawej do lewej w tej grze nawet, ale spoko, no.
Ja jestem między medem a elektrykiem.
Czy możliwe, Jacob, że Ewron nie widział ciała?
Ale poczekajcie, bo jest...
To jest możliwe, no, no, no nie wiem, ale musiał się z kimś minąć, przecież tam jest taki wąski korytarz.
No z Dawidem, no z Diablesem, no z Diablesem, mówię.
Ale ja-
Mamy, pamiętajcie, że mamy
No to dobra,
Diables wchodził,
killera.
Nie.
Diables wchodził do meda, jak ja z niego, bo to było tak, ty szedłeś chyba do dekontaminacji, Kuba, no nie?
Ale...
Ja wychodziłem z meda, wyłączyło się światło.
no szedłem, ale bo światło
No właśnie, no tak, no to ja, ja, ja szedłem naprawić światło, już byłem poza medem.
To ja już obalam to.
No.
Jeszcze obalam, ja nie widziałem Ewrona, ja robiłem questa, kończyłem questa robić tego z temperaturą, więc ja nie widziałem go.
No ta, no, no bo robiłeś questa z temperaturą Erudamp,
Gdzie
Ja nawet nie wiedziałem, że tam był.
jak się wychodzi, to widać.
Ja widziałem, że ktoś był w Medbayu.
Nie, teraz Diables używa argumentu, że ja mam impostorską wizję, kiedy dosłownie są tak ciasne przejścia, że
Ale ja nie, ale nie.
albo ale ja Diablesa widziałem.
nie da się nie widzieć, nie da się nie widzieć, nie da się nie widzieć.
Ja mówię, że po prostu nie, nie, ale ty słuchasz, że nie mówię, że nie widziałem na zasięg, to
Dobra, to jest Angela. Strzelam.
O!
robiłem questa, więc ja nie widziałem cię.
No dobra, no spoko, no ja cię widziałem. Ale nie mówię, że, nie, mu- nie mówię, że to ty, nie mówię, że to ty, nie?
Czyli tej rozmowy kto jest- Jacy są główni podejrzani? Aha.
No nie gadajcie, że...
Aha, czemu ja?
Ja, biegam z Jacobem, biegam z Jacobem i z Xenem, miałem sobie
Ja bym Ewrona i Diablesa jako ten
Ale nie, ja w ogóle
zabić Xena.
killer chyba, bo- Bo już by zdążyli zabić przez taki czas.
nie kliruj, że ty ze mną biegasz, ja cię w ogóle nie...
Więc Noirak był i ktoś.
Widzowie, wiecie dlaczego gram ryzykownie? Bo jestem k***a sam. Nie mogę budować alibi, bo jak ja będę budował alibi, to nikt nie będzie zabijał i będzie o dobra, biegałem z Ewronem, nagle nie ma fragów. Rozumiesz?
Thanks. I'm glad you came along.
Zjadłbym coś słodkiego.
Ten kill cooldown jest trochę dunk. No już muszę, muszę i muszę liczyć na to, że nikt go nie znajdzie. No bo co ja mam zrobić, czat? What can I do? Jest w takim miejscu, że może nikt go nie znajdzie i właśnie go ktoś go znalazł.
Ja wiem, jak to wygląda, ale...
<laughs> Drugi raz! No i Torka mi zabili!
Mogę oczyścić Jacoba w stu procentach z tego killa.
Naprawdę, całą rundę z nim biegałem, teraz już zgasło światło, przysięgam okay.
Obiecuję.
na wszystko. Ja teraz już nie wiem, kto jest, ja przez chwilę myślałem, że jest Thorek z Ewronem.
Angela, czyli, odpo- czyli wy razem znaleźliście ciało?
Nie, mnie tam nie było, ale kill był wcześniej niż...
nie, na
Kill był wtedy, kiedy ja jeszcze byłam z Jacobem, mogę tak powiedzieć.
Okej, okej. Okej.
Dzięki Bogu, że
Plus, plus minus ile sekund temu?
Dużo. dziesięć?
O kurde. Ej, to ten kill jest, ja powiem.
To nie był świeży kill, to nie był świeży kill.
okay.
Ja szedłem z tych takich...
E, na pewno nie jest to Slayprox. Znaczy,
ja, ja kogoś widziałem z Thorkiem, ja kogoś widziałem z Thorkiem.
Ale na dziewięćdziesiąt procent nie.
Ja też widziałem go i to byłeś ty, jak wybiegaliście razem z
Kogo widziałeś Kamil z Thorkiem?
To ty byłeś, to ty byłeś z nim?
Nie, no ja widziałem was, jak
ja mijałem Thorka. Na początku rundy, na początku rundy Thorek za mną chodził i patrzył, jak robię trzy taski. Ja potem wyszedłem z tego, z tej lewej części.
O.
Okej.
O.
O.
Ja uważałem w ogóle, że on był impostorem, ale nie wiem, kto mu to zrobił.
E, no to teraz już przynajmniej nie ten.
Ale on mógł być impostorem, jak go ktoś zabił, czy nie?
No, raczej nie. W sensie wydaje mi się, że ktoś zgadł jego rolę, albo nie trafił on.
Aha.
Ale wątpię,
A.
Aha.
że zabiłby się sam już.
On nie trafić w moją rangę.
No nie, bo po co miałby to robić tak wcześnie?
Aha.
W sensie nie, nie pod koniec, nie? Tylko w randomowym momencie dyskusji.
Okay.
Zwierzaka, on mnie zawsze targetuje, on ma jakiś wabik na mnie.
Angela B, To był.
Fan.
I skoro Ewron nie...
Dawaj.
A, no nie wiem, czy Ewron był impostorem. Ja Ewronowi nie ufałem w tej z tą, tą akcją na Diablesa, nie? Więc y, dla mnie był trochę sus.
Znaczy, mi się wydaje...
Ale z drugiej strony to może być Diables. Nie wiem. Gdzie byłeś, Diables?
Yy, ja byłem teraz przy tym.
Nienawidzę go.
Na środku mapy, o tak to powiem.
No to ciało jest przy komunikacji na środku
Gdzie dokładnie?
Ja wychodziłem od y, tych, od działa.
mapy.
Nienawidzę.
Czekaj, czekaj, ile czasu ma ciało?
Angela powiedziała, że około dziesięć sekund.
No pięć, dziesięć sekund.
I jest przy komunikacji na środku mapy, tak?
bardziej pięć.
Przy komunikacji po lewej.
A Jacob jest arsonistą.
nie, nie po prawej, po lewej.
Po lewej, to od lewej biegł Diables.
Nerf Vigilante trzeba dać, widzowie.
Nie, nie, Przy komunikacji biegła Angela.
No,
Trzeba znerfić Vigilante.
od lewej biegł
No nie biegłem od lewej strony.
Ja wam powiem tak, ja wam powiem tak, Kamil, Kamil był
Ale nie.
Diabeł.
impostorem, tak wam powiem.
No nie, Smurf jest
A,
No Diables.
trolem. No nie jestem drugim, no bez...
Okej, czekaj, czekaj.
Ale by chyba się nie wrzucili na...
Wydaje mi się, że Smurf może mieć
Kamil był impostorem, tyle wam powiem.
Smurf ma eksa, wy jak debila go słuchacie.
Okej, okej, Nie mam, nie mam eksa jakby co.
No kurde.
Róbcie, róbcie taski, proszę.
Nie wierzę.
Mówię wam, że byłem na dole, a wy no od lewej.
Taski,
No bo byłeś po lewej od tego.
Powiem wam, powiedział. No nie byłem po lewej, debilu.
Smurf traitor.
Byłeś.
Wzywać panowie, nie ma co.
Dobra, Smurf jeszcze może uratować nasz team. Rage.
Ragey. Smarty był Juggernautem. No ale widzowie, czy to nie jest kolejna gra, w której jestem killerem sam? No kurde, w pierwszej rundzie mój kumpel jest wywołtowywany. Porosad. Giga Sadge Sadgers. Dobra, przedłużę im trochę. <laughs> Czyli Smurfowi. Patrz, ma jakie stakowanie obrzydliwe, zobacz. Zobacz, niech Jacob ich wszystkich podpali. Pozdrawiam Flaming, dziękuję bardzo Pitero za szesnaście miesięcy i Mariusz dziękuję bardzo za trzydzieści cztery i Barcik za piętnaście i Zipek za siedem. Światło off, ej, ta mapa jest zawalista, nie? Taki odzumowane. <coughs> A Diables altruista. Smurf ma ciężką rolę, a Jacob sobie każdego podpali i... To jest pewniak. To jest pewniak. Opening dwudziesta druga? Hmm. Dobra, pozamykam ich. Jacob chyba wygra, bo fragi idą teraz bardzo wolno. Jacob musi każdego jakby naznaczyć i potem wszystkich zabija naraz. O, jednak nie.
Tak długa runda?
Nie, i jeszcze ona mi zginęła.
No.
Smurf, gdzie znalazłeś ciało?
E... Ciekawostka jest taka, że Angela się ode mnie odbiła, jakby to, więc podejrzewam, że dostała traitora.
Ja powiem wam tak, taski, taski, kto nie robi tasków, zobaczcie, ostatni został taski.
A jak się ci odbiła?
Ja...
Smurf właśnie sam się strołował, ale chyba nie ma osoby inteligentnej.
Odbiła się od ciebie?
Tak, tak.
Ja,
Że ja też to powiedziałeś jak...
A czemu?
No powiedziałeś... No.
No nie mogę powiedzieć czemu.
Slayprox weteran!
ja już zrobiłem taski, kto nie robi tasków?
No byś właśnie to powiedziałeś, jakbyś miał powiedzieć, dlaczego się odbiła.
Kto nie robi tasków? Ja obstawiam, że jak nie
Eee,
Ja, ja robię, ja robię.
ma killera, to jest
Ja, ja, ja nie mam
Inaczej.
podpalacz.
zrobionych, ja nie mam zrobionych.
Ja obstawiam, że jest jakiś
Nie, ale
Ja nie mam, ja nie mam.
podpalacz.
ja myślę, że Smurf jest jesterem, bo najpierw obskarża Diablesa jakoś tak z bomby, teraz mówi, że yy, odbiła się od niego,
czekaj, no czekaj. Czyli...
Slay Prox.
sugerując, że jest weteranem, mając nadzieję na to, że ja powiem, o nie, przecież ja jestem weteranem.
Nie jestem jesterem, tylko się ode mnie odbiła.
Weteran może nałożyć na siebie tarczę i wtedy jak
Ja obstawiam, że jest
Czyli...
ktoś go chce zabić, to sam umiera.
podpalacz po prostu. I teraz próbuję dorwać każdego.
P P G.
Czyli Smurf kłamie, tak?
E, wydaje mi się, że tak.
Nie.
A ktoś clearował Smurfa w poprzednich rundach?
No Smurf, jeśli... No nie.
Kill, kill był po prawej, jakby co.
Kurczę, właśnie problem jest taki, że teraz
Kurde, ja ogólnie myślałem, że
Ja powiem wam
wejście
Angela jest ten, jest
tak, nie
jakby cokolwiek
czysta, bo...
ma co gadać.
powiesz, to...
Sadgę.
Zostały ostatnie taski. Niech ktoś zrobi taska i jest
No dobra.
Ta, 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 ta.
koniec gry.
To ja muszę zrobić, bo ja nie robiłem.
Tak?
Taska, no to rób, no to robi.
A gdzie masz tego taski?
To możecie mnie ochraniać. No nie wiem jeszcze, jak mam ci powiedzieć, jak nie...
No to biegamy w grupie.
A do...
To biegamy w grupie i taski i wygrywamy
Ale przy, na lewo
Jester ma
grę.
od komsów mam
taski?
A nie, czekaj!
wykrzyknik.
Let's go, Smurf!
Smurf jest tym, Smurf jest killerem, bo Smurf jak mówi, jak robi taski, to się wszystkich chwali, że robi taski, a jak nie robi taski, to mówi, ja tasków nie robię.
Dobra, biegajmy w grupie po prostu, biegajmy w grupie.
Jestem. Nie, nie jestem killerem, jak to.
Dobra.
Jezu. Od Sleja się odbije. Albo Jacob wszystkich podpali. Wiwu, wiwu. Brum. Szkoda, że Diables nie może nikogo znaleźć, <laughs> żeby kogoś podnieść. Pan altruista. A Slay ma ostatniego taska. O k***a. Slay Prox. Slay Prox to wygra. Slay Prox to wygra, robiąc taska. Rzadko się zdarza, że na taski wygrać, nie? No ale jak impostor w sumie ginie w pierwszej. O!
Mówiłem, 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 że jest podpala.
Jezu, ty zwierzak,
Na tobie, Jacob, jakby to.
Skąd ty zwierzak wiedziałeś?